Ćwiczenie ósme, strona dziewięćdziesiąta piąta. No i mamy kilka przykładów. Polecenie standardowo oblicz. I mamy pięć odjąć pierwiastek z siedmiu razy pięć dodać pierwiastek z siedmiu. Dla przypomnienia może, dla przypomnienia może napiszemy tak. A kwadrat odjąć b kwadrat to jest a plus b razy a minus b. No, czy idziemy w lewo, czy w prawo, nie ma to znaczenia, to jest to samo. Ale co jest ważne? Ważne jest to, że my patrzymy na ten nawias z minusem. To znaczy mamy a minus b, czyli na to patrzymy i wtedy to jest pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć, odjąć pierwiastek z siedmiu do kwadratu, czyli siedem, czyli osiemnaście. Gdybyśmy mieli tutaj na przykład pierwiastek z siedmiu dodać pięć, to i tak patrzymy na ten z minusem zawsze, tak? Żeby ta kolejność była zachowana, żeby się nie okazało, że tu jest minus osiemnaście w wyniku na końcu, tak? Zobaczymy, może jeden z kolejnych przykładów taki będzie, to zobaczycie, o co chodzi. No i mamy sześć do kwadratu trzydzieści sześć, odjąć trzy pod pierwiastkiem do kwadratu, czyli trzy, to trzydzieści trzy. Podpunkt C, pierwiastek z pięciu plus jeden razy jeden odjąć pierwiastek z pięciu i tu jest dokładnie to, o czym mówimy. Patrzymy na to z minusem, to mamy jeden do kwadratu, czyli jeden, odjąć pięć pod pierwiastkiem do kwadratu, czyli pięć, to jest minus cztery. Gdybyśmy spojrzeli na to, to byśmy mieli pięć odjąć jeden, czyli plus cztery, tak? I tu jest jakby ta standardowa różnica, o której trzeba pamiętać. W podpunkcie D mamy jedną trzecią plus pierwiastek z sześciu przez dwa razy jedna trzecia minus pierwiastek z sześciu przez dwa. I teraz jedna trzecia razy jedna trzecia to jest jedna dziewiąta, a tu mamy sześć czwartych, czyli jedna dziewiąta minus sześć czwartych to trzy drugie. No i wspólny mianownik to będzie osiemnaście, jedna dziewiąta to dwie osiemnaste, trzy drugie to jest dwadzieścia siedem osiemnastych, czyli minus dwadzieścia pięć osiemnastych, czyli minus jedna cała i siedem osiemnastych. Ok, w podpunkcie E, w podpunkcie E mamy dwa pierwiastki z trzech dodać jedna druga razy dwa pierwiastki z trzech minus jedna druga. Czyli znów mamy to samo ze zmienionym znakiem. My sobie patrzymy na ten z minusem, chociaż tutaj ta kolejność jest zachowana. dwa pierwiastki z trzech do kwadratu, dwa razy dwa, cztery razy trzy, dwanaście. Minus jedna druga razy jedna druga to jest jedna czwarta, czyli jedenaście całych i trzy czwarte. Dalej mamy f, dwa pierwiastki z dwóch minus trzy razy trzy dodać dwa pierwiastki z dwóch. <clears throat> No i znów patrzymy na ten z minusem. dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu, dwa razy dwa, cztery i razy dwa z tych pierwiastków to jest osiem. Odjąć dziewięć to jest minus jeden. Podpunkt G. Pierwiastek z dwóch minus pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch dodać pierwiastek z trzech. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to dwa. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to trzy na minusie, czyli mamy minus jeden. Na minusie, pamiętamy o minusie w sensie. Dalej mamy e, pierwiastek z dwóch dodać pierwiastek z sześciu i pierwiastek z sześciu minus pierwiastek z dwóch. Tu już kolejność nie jest zachowana, więc patrzymy na ten z minusem, czyli mamy sześć, odjąć dwa, czyli cztery. No i, i ostatnie, pierwiastek z pięciu dodać pierwiastek z dwóch przez dwa razy pierwiastek z pięciu odjąć pierwiastek z dwóch przez dwa. Czyli mamy pierwiastek z pięciu do kwadratu to pięć, pierwiastek z dwóch przez dwa do kwadratu to mamy dwie czwarte, czyli jedną drugą, czyli cztery i jedną drugą w wyniku.